To nieprawda, że potwory istnieją tylko w bajkach. Gdybym to wtedy wiedziała.
Wsiadaj do auta, cicho bądź.
Gdyby ktoś mi powiedział, co zrobić, żeby mu uciec, to mogła być moja szansa, jedyna szansa.
Pomocy! Ratunku! Gdzie ja jestem? Jak stąd wyjść? Ja się tu znalazłam. Mamo, tato!
Córeczko, gdzie jesteś? Wróć do nas. Czekamy na ciebie.
Mnie się udało uratować. Czy twojemu dziecku też się uda?
Czasu nie da się cofnąć. Ta historia może przydarzyć się każdemu, nawet twojemu dziecku. Porozmawiaj z nim. Wyjaśnij, jakie zagrożenia na niego czyhają. Wytłumacz mu, jak powinno się bronić. Wszystko po to, aby ten tragiczny scenariusz nigdy się nie ziścił.
Zawsze mów rodzicom, gdzie i z kim idziesz oraz kiedy dokładnie wrócisz.
Nigdy nie rozmawiaj z obcymi.
Nigdy nie wsiadaj z obcym do samochodu.
Jeśli czujesz się zagrożony, uciekaj.
Jeśli ktoś cię zaatakuje, krzycz, głośno wołaj o pomoc.
Próbuj się uwolnić za wszelką cenę.
Możesz kopać, gryźć i uderzać.
Ratunku! Pomocy!
Pierwsze chwile porwania to najlepszy czas, aby uciec. Jeśli znajdujesz się w miejscu publicznym lub twoje krzyki mogą zostać usłyszane, należy krzyczeć i walczyć. Wywołanie zamieszania może stanowić najlepsze rozwiązanie. Dziecko powinno starać się wyswobodzić za wszelką cenę. Może deptać napastnika po stopach, może szarpać, może gryźć i może kopać.
Właśnie w ten sposób dziecko powinno uciekać z auta. Pozostałe drzwi mogą być zablokowane. Pamiętaj, biegnij w stronę ludzi i wołaj o pomoc. Ustal również tajne hasło z rodzicami, które będziecie znali tylko wy. W przypadku, jeśli rodzic wyśle do ciebie osobę, której nie znasz, będziesz mógł zapytać nieznajomego właśnie o to hasło, żebyś wiedział, że jesteś bezpieczny.
Naucz mnie unikać zagrożeń. Będę mieć wiedzę, siłę i odwagę, by się bronić.